Nie żałujcie braw, nie żałujcie okrzyków. Zaczynamy. Drużynę na scenę. Tak jak na boisko prowadzi kapitan. Ze wszystkich graczy w naszym klubie jest najdłużej. Człowiek, o którym mówi się, że jest pozbawiony systemu nerwowego. To chyba nieprawda, ale na pewno ma umiejętność wyłączania go w najważniejszych momentach. W tym sezonie nadal będzie występował z numerem drugim na koszulce. Powitajcie go najgłośniej, jak potraficie, kapitan Mariusz Wlazły! Za chwilę na scenie kolejny olimpijczyk w PGE Skrze Bełchatów. Powiedział, że przyjeżdża do najlepszego klubu na świecie. Numer 14, Aleksandar Atanasijević.
Bełchatów jest z niego szczególnie dumny. Zatorski.
Moi drodzy, by to jego zespół zawsze wygrywał. Nowy przyjmujący PGE Skry Bełchatów. Przywitajcie go, Bełchatowie, bardzo gorąco. Z numerem 17 na koszulce zagra Josel Berkala! Na scenie mamy już
To Bełchatów. Zipko.
Dobar dan. This means hello in Slovenian language. My name is Dejan Vincic and I'd like to say hello to everybody. Unfortunately, I cannot be there with you guys. I'm with the national team at the moment, playing qualification for European Championship. I can't wait to come to Poland and to start the season. I would like to say hello to everybody, the teammates, the staff, and of course, the most important thing, the fans. I hope we will do a good job this year, and I wish that you're going to support us every game, every match, and I hope we're going to do well. Thanks.
Przed wami trener Jacek Nawrocki.
Witam serdecznie wszystkich kibiców na zlocie i inauguracji nowego siatkarskiego sezonu PGE Skry Bełchatów. Przepraszam za moją nieobecność, nie mogę być na tym wspaniałym święcie z powodu pracy w kadrze Polski Juniorów, która w tej chwili bierze udział w Mistrzostwach Europy. Cóż mogę powiedzieć przed tym sezonem? Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że mówię zawsze o trudnościach i kłopotach, które są przed nami, ale w tym roku to będzie naprawdę sezon najtrudniejszy, najcięższy z dotychczasowych. Z dwóch powodów. Po pierwsze, przeciwnicy uzbrojeni są po zęby. Takie zespoły jak Kędzierzyn, Jastrzębie czy Resovia to najwyższa półka światowa czy europejska. I drugi powód to oczywiście to, że mamy nowy zespół. Nowy zespół, nowi zawodnicy. Ciężko zastąpić takie tuzy siatkarskie jak Bartek Kurek, Miguel Falaska czy Marcin Możdżonek. Ale mam nadzieję, że nowi zawodnicy wkomponują się dobrze w zespół. O sile zespołu będzie stanowił trzon, który pozostał. Mam nadzieję, że przez pracę i przez synergię, która chciałbym, żeby w tym zespole była, stworzymy równie mocny zespół, podobny do tego, któremu do tej pory kibicowaliście. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Jacek Nawrocki cały czas z nami. No, bardzo chciał być tutaj. Posłuchajmy, to są ci, którzy lubią i czekają na Jacka. Statystyk zespołu Fabio Storti. Lekarz drużyny Wojciech Łucarz. Fizjoterapeuta Tomasz Kuciapiński. Masażysta Michał Woźniak. Team manager Sebastian Gaszek. Oraz szefowie Skry Bełchatów, wiceprezes Grzegorz Stawinoga. Powitajmy gorąco prezesa PGE Skry Bełchatów, Konrad Piechocki.
Kochani, przed wami cały, no prawie cały wielki team PGE Skry Bełchatów. Wielkie brawa, jeszcze raz dla nich.
Kochani, są prawie wszyscy. Na pewno jak zacznie się sezon, będą już w komplecie, ale teraz tak na gorąco chciałbym, aby kilka słów do swoich fantastycznych kibiców, do swojej drużyny powiedział prezes klubu, pan Konrad Piechocki. Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu. Przed chwilą słyszeliśmy trenera, który w sposób bardzo racjonalny ocenił to, jaki przed nami sezon. Ale ja myślę, że nie widzi tego, jak jest na żywo. Przypomniał mi się w tej chwili powrót z Rzeszowa i postawa klubu kibica i ta wiara, którą widzę właśnie teraz. Tu nie może być inaczej. Jesteście najwspanialsi. Pomimo tej pogody, tak jak powiedziałem kilka godzin temu, jesteście z nami do końca i na pewno dajecie wiarę tym chłopakom, by grali jak najlepiej w siatkówkę, by Bełchatów odnosił sukcesy. Wierzę głęboko w to, że tak będzie. Chcę dopowiedzieć od tej strony optymistycznej, że wszystko się skłania ku temu, by ten klub dalej w taki sposób funkcjonował. Mamy stałą, podpisaną rozmowę z naszym sponsorem strategicznym, Polską Grupą Energetyczną. Nie opuścił nas żaden z innych sponsorów wspomagających. Rozwijamy się dalej, tak jak słyszeliście kilka godzin temu, podpisaliśmy porozumienie o współpracy z miastem dotyczące szkolenia młodzieży. Jak również pokazujemy, że oprócz sportu są jeszcze inne rzeczy w życiu bardzo ważne, działania prospołeczne i docenienie marki PGE Skry Bełchatów poprzez podpisanie dzisiaj umowy o współpracy z UNICEF-em. Myślę, że już dzisiaj pokazaliście to, wysyłając SMS-a na 7245 z hasłem Haiti. Jaki jesteście kibicami najlepszymi na świecie. Dziękuję wam bardzo, będziemy walczyć.
Prezes Skry Bełchatów Konrad Piechocki.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. A teraz myślę tak na gorąco. Mariusz Wlazły, kapitan, też pewnie chciałby coś powiedzieć swoim kibicom i drużynie.
W imieniu drużyny witam wszystkich serdecznie na drugim ogólnopolskim zlocie kibiców PGE Skry Bełchatów. Jak widzieliśmy w filmie, w tamtym sezonie mieliśmy chwilę szczęścia, chwilę smutku, ale byliście zawsze przy nas. W tym sezonie, w tym bardzo trudnym sezonie, jak powiedział trener Jacek, będziemy potrzebować was jeszcze bardziej. Kibicujcie nam, dopingujcie, a my odwdzięczymy się wspaniałą grą na boisku. Dziękuję.
No, słuchajcie, ja widzę, Mariusz się wzruszył.